Przejdźmy do tematu. Chciałem wrócić do pani Ewy Zajączkowskiej? Hernik. Znalazłem, proszę was, jak się nazywa ta strona dokładnie? No, European Parliament. 110 tysięcy ludzi subskrybuje. Co ludzie piszą? Go home. 194 komentarze, niewiele. Ale jest to 2 godziny 22 minuty ta cała debata. To się nazywa, to była debata parlamentarna z Ursulą von der Leyen, kandydatką do Parlamentu Europejskiego. No dobra, ale chodzi o to, że to jest debata z nią jakby. Ona jest tu jakby tą królową number one. Widzicie, ona tutaj sobie siedzi. Tu siedzi ta nasza Oberon. Jakbyście nie wiedzieli, co to jest Oberon. Słuchajcie, jak ktoś z was ma klan Warframe'a, ja mam straszne problemy z tym Elite Arc Media. Tam strasznie ciężko zrobić te wszystkie do końca, bo to trzeba ze wszystkimi handicapami wejść, żeby się otworzyło to Elite Oberon. On tak trochę wygląda jak, no, znaczy generalnie on bardzo przypomina tego gościa z partii Razem. Taką też ma dużą głowę. No ale ta pani też ma tak. Dobra, nieważne. Wiecie, o co mi chodzi. Chciałem takiego suchara walnąć. Wiem, że lubicie końskie zaloty. <laughs> Kuń. Ta pani jest z Malty, by the way. I zwróćcie uwagę na czerwone kubraczki, różowe, nie? Kiedyś jak mężczyźni siedzieli, patrzcie, tu siedzą mężczyźni. Każdy woli zwrócić na siebie uwagę kompetencją. Natomiast te osoby tu kolorowe, zapytajmy, dlaczego akurat wybrała pani kolor czerwony. Dobra, nieważne, jedziemy. Chodzi mi o, wróćmy do meritum. Ona tutaj gada, proszę was, 45 minut równo jakoś, 48, aż do tutaj Oberon. Nie będziemy słuchać, co nie gadają. Chciałem zwrócić uwagę na to wszystko pomiędzy, nie? Ostatnio jakiś film oglądałem z panią Zajączkowską. Czy to jest wywiad z nią? To chciałem wam pokazać ostatnio. Zapomniałem to wkleić, bo się spieszyłem. Patrzcie.
What's wrong?
Ta dziewczynka płacze, bo... No zespoiluję wam, bo tata ją nazwał demokratką. Demokraci to są ci, od których Kamala Harris teraz startuje.
What? He what? Are you serious? Daddy!
Zajączkowska pokazała, czy to jest to.
Ewa Zajączkowska-Hernik,
Oj Boże. Ja nie wiem, czy ktoś mu gada do ucha temu. Chciałem wam pokazać, co ona mówi na temat Ursuli von der Leyen, ale po prostu pytania Rymanowskiego, stary, mnie aż skręca, jakie on dziwne pytania zadaje. Czy on ma coś w uchu, bo mi się wydaje, że jakaś kobieta mu dyktuje te pytania.
Eurodacji.
Musimy posłuchać.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Jest pani zaszokowana czy zaskoczona tym, co pani zobaczyła w Parlamencie Europejskim?
Jestem skalą przedsięwzięcia. To jest swoista świątynia demoralizacji. Europosłowie mają tam zapewnione dosłownie wszystko i mam wrażenie, że to jest też troszeczkę po to, by nie podnosili głowy za wysoko, by nie krytykowali tego, co się dzieje. To, co mnie najbardziej, panie redaktorze, zszokowało, to chociażby
Mnie to też właśnie szokuje, ile tam się pieniędzy marnuje, nie? Ile tam urzędników siedzi, a jak zobaczycie, ja tutaj sobie czasami oglądam jakichś polskich ludzi, którzy tam siedzą, nie tych posłów, ale tam są jeszcze jacyś inni, to po prostu to jest szok. Jedna jest taka, zobaczcie sobie, Był... Dobra, nie ma. To jest to, co miałem na myśli. Szybko wam wstawię. To jest Sośnierz z tą panią rozmawia. Ona jest jakaś, nie wiem, kim ona jest.
Jedną z siedzib jest również Strasburg, w którym
Ona zasypia.
Właśnie po to, żeby oni nie wyjeżdżali po socjal
Tu, patrz. Spójrzcie, mi się daje, że ona tutaj zasypia, jak patrzy na Sośnierza.
do Niemiec, więc my mamy im płacić albo takie zasiłki jak w Niemczech, albo oni sobie pojadą do Niemiec i zapłacimy Niemcom za to, że pobierają zasiłki u nich. No przecież to jest jakiś kuriozum, tak? Myśmy się na to, znaczy no,
Nie sądzicie? Joanna Kamińska. Panata. Nawet z Bidenem się spotkała. Oni to mają taki high life, stary, my nic nie wiemy. Oni tam tylko jeżdżą na jakieś konferencje środowiskowe, bo ona jest z jakiejś tam komisji chyba środowiska. Jeżdżą i se selfie robią po całym świecie, zobacz. Progressive Governance Summit. To są te wszystkie bullshity od Klausa Schwaba, wiecie. Pamiętacie? Coś było o tym governance. To narzucane przez BlackRocka. To było Environmental, Social i Governance. Spójrzcie. Okej. Run. Dobra, idziemy dalej.
Metoda głosowania. Na pierwszym posiedzeniu w Strasburgu głosowaliśmy nad rezolucją dotyczącą pomocy Ukrainie. Część głosowań była imienna, część wymagała podniesienia ręki. Nie mam bladego pojęcia, na jakiej podstawie wysnuła taki wniosek, bo nie zawsze dało się, nawet zdążyło się tą rękę podnieść, więc domniemam, że te głosowania po prostu były już wcześniej ustalone
Ci ludzie tacy narcystycznie zaburzeni, oni w ogóle nie mają problemu z pokazywaniem. Oni jakby po to to robią, żebyście to widzieli. Mi się wydaje, że dlatego oni teraz lubią wyłazić z tych swoich dziur i te konferencje robią teraz jawnie, bo oni jakby to jest ich główny cel, żebyśmy widzieli, że oni mają tą władzę nad nami. I mi się wydaje, że tutaj też to głosowanie to jest po prostu kpina z demokracji, tak? Jak ona mówi, że oni podnoszą rękę, dobra, okej, już przeszło. Ona nawet ręki nie zdążyła podnieść.
się prawo.
Mówi pani o świątyni demoralizacji. Nie boi się pani, że sama zostanie zdemoralizowana?
Co to jest za pytanie znowu? On generalnie, zobaczycie, on cały czas pyta o hajs, nie?
Tym przepychem, tymi pieniędzmi, tymi asystentami. Chyba macie tego za dużo.
Jest tego za dużo, panie redaktorze. Zdecydowanie ja byłabym zwolenniczką ograniczenia tego, chociażby tego.
Obcięłaby pani sobie pensję?
No i to jest właśnie taki argument, nie? Jeżeli ktoś mówi, nawet obojętnie czy uczciwie, czy nie, że wiadomo, że każdy chce hajs, przecież każdy woli mieć więcej pieniędzy niż mniej, no przecież to jest oczywiste. Jakaś walka polega przede wszystkim na składaniu ofiar jakichś, nie? Jak walczysz o coś, no z armią idziesz i ponosisz ofiary. No często, żeby coś wywalczyć, trzeba ponieść ofiary, ale to już abstrahując od tego, przecież te pieniądze ona na pewno dzieli z jakąś partią, tak? Mogłaby to w sumie powiedzieć, jeżeli tak jest. Nie wiem, czy to wolno mówić, no ale na pewno te pieniądze nie idą dla niej, tylko po części do jej partii, a to jest już wtedy zupełnie inaczej, tak?
Panie redaktorze, po co są dwie siedziby Parlamentu Europejskiego? Po co my raz w miesiącu jeździmy do Strasburga, a potem wracamy do Brukseli? Wszystko jest przewożone autokarami. Ogromny koszt, nie mówiąc już oczywiście o śladzie węglowym.
Nie wiem, czy widzieliście, że Jaś Kapela tak walczy o klimat, on codziennie ma saunę w chałupie, w swojej podwarszawskiej willi i chodzi sobie codziennie na saunę, nie?
Często korzystasz z sauny?
No coraz częściej, bo słyszałem, jakie to jest zdrowe. Trochę mam skrupuły, no bo jednak to prąd.
No.
Ale cywilizacja i tak umiera, więc przynajmniej będę zdrowy.
Dużo ciągnie.
<laughs>
Coś za coś, tak?
Tak, jednak jest relaksik i trzeba się jakoś uspokajać. <laughs>
Czyli pracowałaby pani za połowę pensji. Spokojnie.
Człowiek, no on sprowadza wszystko do takiego... Ja pewnie też myślałem, o jaki taki wybitny dziennikarz, nie? Ktoś, ja nie wiem, czy on... Pamiętacie, jak on powiedział do Mentzena, że nie ma pytań, na które nie można by było odpowiedzieć tak albo nie, nie? To jest absolutną bzdurą.
Pytanie i odpowiedź, tak albo nie. Jestem bogatym człowiekiem i uważam, że nie należy płacić podatków na darmozjadów. Tak czy nie?
Ale pan pytanie <laughs> zadał. Na takie pytanie nie odpowiem w sposób tak lub nie.
Ale na każde pytanie można odpowiedzieć tak lub nie.
A przestał pan napastować koty w piwnicy?
No, ciekawe.
No dobra, nieważne. Ja nie wiem, ale mi się daje, że to jest jakiś taki grający gość, który w ogóle nie wie, co gada i ktoś mu do ucha to mówi, ale może się mylę, nie? Ale tak mi to naprawdę wygląda. Ten, kto tam siedzi, jest naprawdę jakiś taki wredny, bo mi się daje, że on gdyby naprawdę z nią rozmawiał, uczestniczył w tej rozmowie, to jakoś inaczej by pytał, a nie cały czas piłował o tą pensję.
Jak pani zagłosuje Janusza Kamińskiego i Macieja Wąsika?
Kość im ktoś rzucił i oni teraz gryzą tą kość. Wąsik, kamiński, wąsik, kamiński. Dobra, tutaj pominąłem, jak widzicie, troszkę, bo on się pytał o tych wąsików i on teraz wraca właśnie znowu. Będzie mnie bardzo irytował, ale postaram się nie pieprzyć głupot.
Kilkanaście dni temu Ursuli von der Leyen rzuciła pani w twarz, że za to, co ona robi, powinna trafić do więzienia.
No i teraz zobaczcie, jaki on dramat z tego robi. No żyjemy w państwie prawa i jest jasne, żeby trafić do więzienia, trzeba stanąć przed sądem i zostać osądzonym. Poza tym Ursula von der Leyen została już osądzona i skazana i można na przykład uważać, że wyrok był zbyt niski i powinien być wyższy i powinna trafić do więzienia. Więzienie jest zupełnie normalną karą w naszym systemie prawnym, więc czemu on się oburza, że ona żąda dla niej więzienia? A co mogło być innego? Co kary chłosty ma żądać? Czy nie wiem, czy mandat ma zapłacić? Jakiej kumple drukują pieniądze, tak? Jakiej majątek jej rodziny nawet nie jest w najmniejszym stopniu jawny, tak? No co innego można żądać dla osoby, która, już nie będziemy mówić, no ale wiecie, że nie wszystko było fajne z tym towarem, który ona zamówiła. Wiecie, o czym mówię, nie? No jeżeli teraz wychodzi, że ona lewe numery przekręcała, gdzie chodziło jeszcze o zdrowie publiczne całej Europy, no to chyba jest jasne, że powinna się jakaś komisja tym zainteresować i prawdopodobieństwo jest wysokie, że gdyby była uczciwa, to ta komisja to skazałaby Ursulę von der Leyen na ciężką karę, a w naszym systemie jest to więzienie, więc nie ma w tym absolutnie nic. A zobaczcie, co on z tego robi, nie?
Naprawdę chciałaby pani widzieć panią szefową Komisji Europejskiej za kratkami?
Tak.
Tak wygląda sprawiedliwość w naszym systemie prawnym, panie Rymanowski. Jeżeli ktoś popełnił przestępstwo, to <laughs> powinien... Na co się pan oburza? Niech pan się oburza na nasz system prawny, karny, whatever, ale nie na... Ona żąda po prostu sprawiedliwości, pani Ewa.
Tak. Myślę, że nie jestem jedyną osobą.
Są w pani takie instynkty?
To jest
Jakie instynkty? Co on przekręca? Wiesz, to jest ewidentna manipulacja. Ona żąda po prostu sprawiedliwości według naszego systemu prawnego. Jakie instynkty, człowieku? No instynkt sprawiedliwości, poczucia czy co?
instynkt
Nie ma pani litości, miłosierdzia?
A co jest z miłosierdziem dla ofiar? No jak miłosierdzia? No sprawiedliwość. Spójrzcie, co on kręci. Mi się daje, że jakaś baba mu gada do ucha teraz, nie? Ona powinna w tym momencie powiedzieć, o czym pan mówi, człowieku, czy ty się słyszysz? Ona już kiedyś tak powiedziała <laughs> do tej
kolokwialne powiedzenie, spłacać te pożyczki.
Ja mogę zadać, że macie państwo, to jest prawda, największy klub parlamentarny.
Co znaczy bekniemy za to?
O Jezu, kolokwialne
Czy ja mogę zadać
Co znaczy
powiedzenie.
pytanie?
Pani poseł, już naprawdę.
bekniemy za to? No pani poseł mówi, że bekniemy za to, że bierzemy pieniądze z Unii Europejskiej.
Tak się mówi.
Co znaczy bekniemy za to?
Ale naprawdę,
Pani mi grozi? Bekniemy? Co mi pani?
pani się słyszy?
Ja słyszę. Mówi pani do mnie, bekniemy za to, że bierzemy pieniądze z Unii Europejskiej.
Pani się słyszy? Pani nie wie, czym są środki z KPO?
No po prostu skandal.
wcisło, ale ja wam tą wcisło, chcę wam zrobić o niej film, bo ona jest zajebista.
Panie redaktorze, to jest instynkt ponoszenia odpowiedzialności za swoje czyny.
No ona została zaskoczona, także trudno, żeby nagle, wiesz, no ale została zaskoczona totalnym imbecylizmem, nie? To jest po prostu poziom poniżej zera, nie?
No ETS dalej będzie funkcjonował i będzie rozszerzony jeszcze na transport i budownictwo, więc ona po prostu kłamała w swoim przemówieniu, obiecując.
Czyli to, co pani powiedziała, to nie było tylko show, to nie była tylko retoryka, tylko naprawdę pani chce skazać Ursulę von der Leyen na ciężkie więzienie.
No ja nie wiem, powiedzcie mi, czy ja bym się go zapytał, czy pan jest, nie wiem, czy mam wolniej mówić do pana, czy coś? Ma pan jakąś karteczkę z pana kondycją medyczną, żeby się dostosować do pana toku myślenia? No bo coś, jakby pan ma problem.
Chwilę przed jej wystąpieniem w Parlamencie Europejskim wyszła kwestia związana z przetargami na szczepienia.
Znaczy dobrze, że ona to mówi nam, nie? My powinniśmy tego słuchać, bo przecież on tylko czeka, aż ona skończy, żeby jej znowu coś dowalić, tak? No ale całe szczęście, że ona może się wypowiedzieć medialnie, tak?
Rozumiem, że spojrzała pani w oczy pani Ursuli von der Leyen.
To jest ważne, patrzcie teraz i ja wam pokażę, że naprawdę widać ten spojrzenie takie.
Co pani wyczytała w nich, kiedy słuchała pani bardzo mocnych, ostrych, bezlitosnych słów?
Ja wyczytałam z jej oczu pogardę i czyste zło. Dla mnie ta kobieta jest złą kobietą, jest złym...
Czyste zło?
Tak, takie odniosłam wrażenie.
Każdy człowiek jest i dobry, i zły.
Każdy człowiek jest i dobry, i zły. Co to jest efekt astrologowy? Pani jest z pewnością bardzo pracowitą osobą, ale miewa również swoje leniwe dni.
Że
Czynić dobrze i źle.
Stary, ja nie wiem co, jeszcze raz posłuchajmy to w całości, stary, jakiś to jest... Każdy człowiek może czynić dobrze i źle, tak, ale dobrze i źle może robić człowiek zły i dobry. Stary, no to dobra, jedziemy już, bo nie skończę tego.
a ta kobieta patrzy na mnie z pogardą.
Może ona odczytała pani słowa tak, że to pani z pogardą patrzy na ludzi o innym kolorze skóry.
Dotarły?
A gdzie tam był inny kolor skóry w ogóle wymieniany?
Przecież to nie chodzi o kolor, tylko o to, że ci ludzie nie są karani. Jak u nas tutaj ostatnio pan zamknął kąpielisko na Śląsku przy pomocy krecika. No dobra, nieważne.
Słowa tak, że to pani z pogardą patrzy na ludzi o innym kolorze skóry.
Wiecie, akurat Ursula von der Leyen, nie? Ona patrzy z pogardą na wszystkich biednych. Jakby zarzucać, że Ursula von der Leyen ma pretensje do ciebie, że ty patrzysz, że tobie się jakiś inny kolor skóry nie podoba. Jak ona jest tą imperialistką, tą białą, która jakby czerpała korzyści od tam XII bodajże wieku, z podbijania, z kolonizacji. Przecież te kolonizacje najczęściej były krwawe. Tak? I on <laughs> jest do Polki z jakiegoś tam małego polskiego miasta, która się martwi, żeby tam teraz, wiecie, park nie był oblężony na przykład przez i tak dalej. Dobra, wiecie, o co mi chodzi, nie? Ten cały blicht jest właśnie po to, żeby pokazać swoją pogardę, żeby pokazać innym, jacy są biedni, jak ona ma dużo i jak może gardzi, bo to, że ona gardzi, to gardzić sobie może każdy menel wszystkim, co chce. Ale to chodzi, żeby pokazać, dlaczego ja gardzę tobą, bo tyle mam, a ty nie, zobacz. Dobra, będziemy kończyć. Znaczy chciałem wam wrócić do tamtego, żebyśmy sobie obejrzeli ten wzrok, czy on tu będzie. Ale jeszcze zanim obejrzymy wzrok, chciałem wam pokazać, że...
Long live Europe!
No dobra, ona to jest plapla. Słabo to zrobione, nie? Ten cały parlament taki jakby z dykty. Spójrzcie na to, tu, tam jakieś lustra takie chuchowe. Naprawdę syf. Wykładzina taka byle, żeby się nie brudziła, nie? Przecież tam tyle hajsu idzie, a ten parlament to jest śmiechu warty. W ogóle. Zobacz, jak to wygląda, stary. No dobra. Bo mają takich paziów też, nie? Też blicht, nie? Z jakimiś łańcuszkami tu. Wiecie, no jak to ma być społeczeństwo progresywne, no to tu jednak jest jakiś podział klasowy jednak, tak? Na sługę i królową, nie? Czy nie? Dobra, to na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.